Kochani, witajcie.
Witajcie, witamy Was w tym pięknym dniu.
Pozdrawiamy Was. Alleluja!
Alleluja, alleluja, alleluja i do przodu.
Alleluja!
Słuchajcie, dzisiaj niedziela Zmartwychwstania, najważniejszy dzień chrześcijańskiego życia. Znaczy pamiątka oczywiście, bo Jezus zmartwychwstał dwa tysiące lat temu, więc słowo z dzisiaj.
Jeśli więc razem z Chrystusem powstaliście z martwych, szukajcie tego, co w górze, gdzie przebywa Chrystus zasiadający po prawicy Boga. Dążcie do tego, co w górze, nie do tego, co na ziemi. Umarliście bowiem i wasze życie jest ukryte z Chrystusem w Bogu. Gdy się ukaże Chrystus, nasze życie, wtedy i wy razem z Nim ukażecie się w chwale. O, to Słowo Boże.
Amen. Chwała Tobie, Panie, o tak.
Amen.
I bracia i siostry, to jest właśnie to.
Chwała Ci, Jezu.
Bóg nas zaprasza do patrzenia w górę. Cały ten wielki post, wyjątkowy, jedyny w swoim rodzaju, zapraszał nas do tego, by patrzeć w górę, więc spójrzmy razem. Ale piękne niedzielne słońce. A! I cóż, kochani, chcemy Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia. Podzielić się z Wami jajkiem. Samuel zrobił taki zestaw tutaj dla Was, widzicie, rzeżuchowo-jajkowy.
I nasze dzieci.
A i to naszych dzieci jeszcze tak. I dwa Samuela są tak. Więc życzymy Wam wszystkiego, co święte.
Życzymy Wam właśnie tego, co, co w górze i tego, co z góry pochodzi, aby to, co z wysoka przenikało Ciebie, Twoje serce, Twoje myślenie, byś żył odwagą, zwycięstwem Jezusa Chrystusa, który pokonał grzech, pokonał śmierć i siedzi po prawicy Ojca.
I to, co z wysoka, by przemieniało to, co na niskości. Jak mamy w Ojcze Nasz, jako w niebie, tak i na ziemi. Więc uczmy się w, w niebowy sposób, w niebny sposób patrzeć na sprawy ziemskie w każdej dziedzinie. Życzymy Wam piękna i cudowności w Waszych rodzinach, w Waszych relacjach, w Waszych małżeństwach, ci, którzy w nich żyją, w Waszych pracach zawodowych. Życzymy Wam dużo Bożego prowadzenia, takiego jak był Jezus Chrystus prowadzony, gdy chodził po ziemi, prowadzony Duchem Świętym, abyście też wy byli prowadzeni Duchem Świętym. A,
I to, co z wysoka, niech też napełnia Was nadzieją, Wasze serca, codzienność, która przyjdzie po tych świętach. Niech właśnie nadzieja zagości w Waszych sercach już na wieki, na zawsze.
a nadzieja zawieść nie może.
Nie może.
Amen.
Amen.
Więc kochani, żeby długo już nie gadać, chcemy z wami zaśpiewać i uwielbić Pana. Więc teraz będzie ten obiecany teledysk, nie tyle teledysk, będą teksty tak naprawdę. I zachęcamy, byście z nami pośpiewali, oddawali chwałę Bogu. I motywacja do tego, żeby oddawać chwałę Bogu także pieśnią. Ignacy Loyola, pamiętacie, już to było dwa razy w Antidotum, powiedział, stworzył Bóg człowieka po to, by człowiek Boga wielbił, czcił i służył Mu. Więc dzisiaj mamy czas na wielbienie, dziś jest czas radosny, niech to wielbienie trwa przez przynajmniej osiem dni, a najlepiej przez całe twoje życie ziemskie.
I niech te święta też i to, jak świętujesz, oddaje Bogu chwałę.
Amen.
Amen.
Tak jak widzicie, dziękujemy Wam za całe antidotum, cały czas koronawirusa spędzony razem w Wielkim Poście.
W Wielkim Poście.
A co dalej, to zobaczymy. Może jakiś fajny pomysł się na nową nazwę zrodzi. Może już nie będzie trzeba walczyć z koronawirusem, tylko z tym, który jest ojcem koronawirusa. A to na pewno jest rogaty, ale tym się nie mamy teraz przejmować, bo on został pokonany.
Amen.
Amen.
Chwała Panu. Alleluja.
Alleluja. Z Bogiem. Pa, pa.